Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj tak się składa, że mamy obok Fiata pięćset X, a samochodem, którym ja przyjechałem, jest Renault Kadjar. Ten samochód już miałem kiedyś na kanale, także zapraszam Was do obejrzenia pełnej, szczegółowej recenzji z tym autem. Omówię tylko różnicę, ponieważ miałem Kadjara z silnikiem diesla, ze skrzynią manualną, teraz mam z silnikiem jeden dwa, też z manualem, sto trzydzieści koni, jeden dwa, doładowana benzyna. No i jak wygląda ten samochód, to popatrzcie, tak wygląda terenówka. Tu mamy Fiata pięćset X z bagażnikiem, pożal się Panie Boże, bo pamiętam go do dzisiaj, jaki był tragicznie mały. Chociaż gabarytowo widzicie, że te auta są, wydawałoby się, identyczne. Natomiast tutaj jak już otworzymy bagażnik, teraz akurat przywiozłem kontrabas, to Wam zaraz pokażę, jak wygląda test kontrabasu. No to jest konkretna ilość miejsca. Tutaj naprawdę jest bardzo dużo miejsca, ten bagażnik jest dużo większy. Tu bez problemu można by zapakować wózek, różne rzeczy. Jakoś tak Francuzi to zaprojektowali, że mimo bardzo podobnej wielkości nadwozia, to, to no, Fiat jest krótszy pewnie, chociaż tam, no, coś tam jest krótszy. Ale są to autka niby podobne, a jednak zupełnie różne. Powiem Wam tak, co mnie denerwuje w tym samochodzie. Koła dziewiętnastki. Opony, e, ponieważ zrobiłem nim już prawie siedemset kilometrów w kilka dni, tak wyszło. Opony to są zimówki Conti Winter Contact. No, pogoda jest taka psotliwa w kwietniu, więc dobrze, że są zimówki, ale są to opony dwieście dwadzieścia pięć, z tego co pamiętam, bo tu nic nie widzę pod słońce. dwieście dwadzieścia pięć czterdzieści pięć R dziewiętnaście. Może z tyłu będzie widać. Mamy tu tarczę, od razu sprawdzimy. Jest tarcza niewentylowana dwieście dwadzieścia pięć czterdzieści pięć R dziewiętnaście. Tak jak powiedziałem. I te opony są przy tym zawieszeniu trochę za twarde. W takim aucie rodzinnym, bardziej spokojnym, miejskim chciałoby się mieć więcej komfortu, bo tu żadnego sportu nie będzie, a ta sztywność nadwozia, no może dzięki tym kapciom mniej to się buja, zawsze coś za coś, ale summa summarum zdecydowanie bardziej wolałbym mieć auto, które jest komfortowe niż, niż takie twardawe. W dziewiętnastkach ten samochód jest już dość twardy. Co mogę wam powiedzieć o wnętrzu tego samochodu? No przede wszystkim na plus zasługuje na pewno wielka, olbrzymia panorama. Yy, tak jak powiedziałem, nie będę tutaj robił żadnych testów widoczności i tak dalej. Nie będę sprawdzał, jak brzmi system Bose, bo już to wszystko miałem w tamtym aucie, także nie będę mówił, że tu się odbija słoneczny dzień, to bo już to mówiłem w tamtych yy, filmach. Powiem wam tylko o tym, co mnie w tym samochodzie denerwuje, a co mi się podoba. Zacznijmy od kierownicy. Odpalamy silnik i zobaczcie, co się dzieje. A, wyłączymy muzyczkę. Ile trzeba wykonać obrotów, żeby wykonać pełen skręt z pozycji zero? Więcej niż półtora. Rzadko mi się zdarza mieć samochód, zobaczcie, tak by było półtora, a tak jest półtora i jeszcze coś, żeby nie było wątpliwości. zero, Jeden i tak by było półtora i tak, czyli jest prawie, że, prawie, że, no nie trzy i pół, ale trzy dwadzieścia pięć, trzy trzydzieści, trzy trzydzieści pięć. No bardzo dużo trzeba się namachać i to bardzo, bardzo czuć, bo samochód mimo tego, że nie jest długi, to jednak, jednak, no niestety wymaga bardzo dużego nakręcenia się. Natomiast na pochwałę zasługuje na pewno silnik benzynowy. Można się pomylić patrząc na czerwoną szóstkę, ale tak jest to jeden dwa doładowane. Pracuje cichutko. Jest w tej chwili zimny, jak widzicie, bo samochód stał parę godzin, ale jak się rozgrzeje, to zaraz wam pokażę. Co mi się w tym samochodzie bardzo podoba? Ano to, że jest to idealny samochód dla muzyka, dla kontrabasisty. Zobaczcie. Jeszcze nawet zostało tu troszkę miejsca. Włożyłem tutaj instrument, który mierzy w futerale no już blisko metra dziewięćdziesięciu. Potrzebuję przestrzeni na długość. I teraz popatrzcie, co się dzieje z przodu. Manualna skrzynia i mogę bez problemu zmieniać biegi. Co prawda podłokietnik nie istnieje już wtedy, bo no, długość nadwozia, prawda? Także w dużo dłuższych samochodach ta główka ma szansę się schować gdzieś za oparciem pasażera czy za oparciem kierowcy. Natomiast tutaj no raczej na to nie ma szans, żebyśmy zyskali cały podłokietnik. Oczywiście moglibyśmy go przepchać jeszcze tutaj bliżej, bo tutaj się zamknie i zyskamy jeszcze kilka centymetrów, ale to i tak nam nie da całego podłokietnika. No mogę wam pokazać, ile to będzie mniej więcej. O, tyle. Tu już się zamknie bagażnik, to już jest koniec. No i jest namiastka podłokietnika. Tu się raczej nie da opierać ręki, ale samochód jest bardzo wygodny, bardzo dobry gabarytowo do tego, żeby wozić instrument. Dużo lepszy niż na przykład sedany, na których punkcie mam bzika, a one są kompletnie nieprzystosowane do wożenia sprzętu, na którym gram. Kiedyś grałem dużo częściej, teraz grywam dużo rzadziej na tym pudle, jeżeli już to biorę basówkę. Natomiast no, czasami go przewieźć trzeba i wtedy rzeczywiście przydaje się tego typu nadwozie. Także tu duży plus za pakowność i wszechstronne zastosowanie takiego nadwozia. Robię filmik teraz dla Was, wracając z Poznania z targów, odnośnie spalania za ciężarówką, za naczepą. Zobaczcie, w tej chwili mam około cztery litry na sto kilometrów, jadąc w, no, w dosyć sporym dystansie za naczepą ciężarówki dużą, która niweluje opory aerodynamiczne, jeżeli opory powietrza, które stawia nam nasza wspaniała ziemska atmosfera. No i zobaczcie teraz, I jak podjadę bliżej, ustawię tempomat, żebyśmy cały czas jechali za, z tą samą prędkością, tylko tutaj teraz staram się podjechać używając tylko tempomatu do tej naczepy. Dobra, zwalniamy, dziewięćdziesiąt. No i zobaczcie, co się dzieje. Jesteśmy tuż za ciężarówką i teraz co się dzieje ze spalaniem? No, wynosi zdecydowanie mniej. Popatrzcie. Jeszcze U, jesteśmy w ciągu. Tuż za ciężarówką. Wracamy z karygodnymi opłatami autostradą, ale ponieważ żona bardzo lubi taką podróż bez tak, bez ciągłego zwalniania w zabudowie i tak dalej, no to nie mamy wyjścia. Wjeżdżamy na płatną. Pierwsza bramka to będzie dziewiętnaście złotych, następna będzie kolejne dziewiętnaście i ostatnia to będzie dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli bez tam dwóch złotych z groszem. Płacimy pięć dych za przejazd Poznań-Warszawa. Uważam, że jest to skandal jak na nasze zarobki i na dystans trzysta kilometrów, około trzystu kilometrów.
Ale zobacz, i tak mamy najtańszą opłatę. Tu masz cennik.
Dobrze, no ale chodzi o to, że są trzy punkty poboru opłat.
Matko, niektórzy sto dziewięćdziesiąt.
No kochana, wiesz, jak tu masz olbrzymią ciężarówkę z naczepą jeszcze, i z, bo to jest ciężarówka plus, e, ciężarówka plus jeszcze dodatkowo do tego przyczepa. Nie, z przyczepą, nie z naczepą, naczepa to inna. Jeszcze to są podwójny, taki road train. Wracamy z y, targów w Poznaniu do Warszawy, no i zobaczcie, jaka jest sytuacja. Zasięg dwieście osiemdziesiąt kilometrów. Postawiłem sobie za punkt honoru dojechać do mety, nie tankując. Oczywiście czeka mnie natychmiast po przyjeździe do Warszawy tankowanie, ale chcę całą trasę powrotną. Mam dwieście siedemdziesiąt kilometrów do mety. Zasięg mi już od, od, od jakiegoś czasu widnieje dwieście osiemdziesiąt, więc zaraz się zmieni na dwieście siedemdziesiąt, czyli jesteśmy dokładnie na limicie do krytycznej rezerwy. No i ustawiłem maksymalną prędkością, z jaką się przemieszczam obecnie, to jest sto dwadzieścia na godzinę, żeby spalanie nie było za wysokie, aczkolwiek jechałem przez długi czas z prędkością sto czternaście, sto szesnaście na tempomacie, więc e, zobaczycie dlaczego. Dlatego, że aktualne zużycie wynosi około ośmiu litrów. Jest sporo, to jest sporo przez powierzchnię czołową, więc troszkę zwolnimy może. Teraz ustawię mu tak e, sto szesnaście, zawsze to coś. Troszkę to zużycie spadnie. Realnie to daje gdzieś tak sto trzynaście. dwanaście. Płacimy pięć dych za powrót autostradą, ale mam za punkt honoru, mówię, postawiłem sobie nietankowanie. Więc to tu nie za bardzo też jest gdzie. No i zobaczcie, no nie wygląda to o wiele lepiej. Też tam między siedem i pół, teraz jest minimalnie z górki. To będzie na totalnym limicie dojazd. Krop, o kropelce będzie powrót. Tak to jest, mały zbiornik paliwa, silnik benzynowy jeden dwa turbo. Nie ma lekko.
Korzystając z okazji, że nikogo nie ma za mną na autostradzie, pokażę wam, jak wyprzedzają się ciężarówki. A ja i tak jak na ciężarówkę, która wyprzedza, tak jak przed chwilą te dwie ciężarówki się wyprzedzały, wyprzedzam szybko. Zobaczcie. Tak wyprzedzają kierowcy ciężarówek siebie nawzajem. Jadę dziewięćdziesiąt na godzinę, ten jedzie osiemdziesiąt dziewięć. Fajnie, co? I tak właśnie na autostradzie się wyprzedzają kierowcy ciężarówek. I ja uważam, że jest to totalną paranoją, bo ten typ, ja wiem, że on sobie jedzie swoim tempem i nie za bardzo mu się chce zwalniać, ale w takiej sytuacji, kiedy wszyscy muszą hamować ze stu czterdziestu do dziewięćdziesięciu, zobaczcie, ile trwa taki manewr wyprzedzania. Za mną nikogo nie ma, nie martwcie się. Ja nikomu nie utrudniam życia. Jakiś kilometr za mną zbliża się tam samochód. No i tak właśnie wyprzedzają się ciężarówki. To jest reportaż z drogi powrotnej. Tylko demonstracja ma na celu pokazanie tego absurdu. Zamiast po prostu faceci daliby sobie znać, że się wyprzedzają. No i teraz wjeżdżamy. Już wiem, że się mogę zmieścić przed kolesia. No a za mną pędzi już teraz właśnie zdążyłem. I zobaczcie. I no taka jest różnica. sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt sobie jedzie gość. Tak jak wszyscy tutaj. Czy nie lepiej by było, gdyby kierowcy sobie nawzajem pomagali, ułatwiali? Nie wiem, jaki jest problem w takim momencie dla kierowcy ciężarówki zwolnić. Może wy mi wyjaśnicie. To taka tylko mała ilustracja. Lexusik pojechał ładny. Tego, czego nie lubię i chyba nikt z was nie lubi na autostradzie. Tym bardziej jak się za nią płaci, żeby szybko nią pojechać. Popatrzcie, jadę z tempomatem i załóżmy, że zasypiam za kierownicą. Co się dzieje? O, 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 dostaję sygnał z głośnika. Teraz puścimy ciężarówkę tutaj. Dostaję sygnał z lewego głośnika, z lewych głośników, że wpadam na linię. I to samo jest, jeśli jest pobocze. Zobaczcie. Symuluję, że zasypiam, leciutko skręcam, bez kierunkowskazu i co? O, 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 teraz z prawej strony. O, o, a jak dam kierunkowskaz, popatrzcie, kierunkowskaz na pobocze i nic nie ma. Oczywiście nie będę takiego, bo ktoś pomyśli, że ja oszalałem i zaraz będzie na mnie dzwonił. O! To już kolejny punkt poboru opłat. Szybko coś. Dziady nas chcą tu oskubać z kasy. Dobra, manualna skrzynia, redukujemy. Hamujemy silnikiem. Gdzie tu nie ma kolejki do bramki? No wszędzie są. Czekaj, tu może za tą łajbą będzie najszybciej. Chociaż może... No jest za tym, za tą ciężarówką chyba. Moje wariactwo i moja świroza, żeby na jednym tankowaniu dojechać, zrobić trasę Warszawa-Poznań, Warszawa. Jest to kupione tym, że muszę jechać z prędkością taką, jaką teraz widzicie. Tempomatowe dziewięćdziesiąt cztery, czyli około dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden tak naprawdę, czyli jadę tempem ciężarówki. No ale mam dzięki temu średnie zużycie przy tej prędkości dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę realnej w okolicach sześciu litrów.
Do celu mamy sto dziewięćdziesiąt dwa kilometry. Coraz nam się ten czas troszeczkę podnosi, wydłuża, no bo ja nie mogę jechać autostradową. No ale zobaczcie, jest szansa, że dojadę, bo średnio już tam spadło siedem dziewięć, odkąd odebrałem samochód. Po czterystu trzydziestu czterech i pół kilometrach, a cicho tam. Zasięg mam dwieście dziesięć nadal, natomiast do celu mam sto dziewięćdziesiąt dwa, więc mam około dziesięć kilometrów, dziesięć, bo to zaraz mi się zmieni na dwieście. Zobaczymy kiedy. Tak około dziesięć kilometrów ponad limit wystarczający na, na dojazd według samochodu, liczony oczywiście według komputera. No mam nadzieję, że komputer się nie myli, bo nie będzie fajnie. A na razie jedziemy i jest fajnie. A ja jestem prawdziwym świrem, bo zamiast grzać sto trzydzieści, sto czterdzieści płatną autostradą i wlać dwadzieścia litrów, czy piętnaście chociaż, no to jadę jako oszołom. Ale ja sobie coś postanowiłem i tego będę się trzymał. Jestem teraz ciężarówką, jadę dziewięćdziesiąt na godzinę. I tak zatankować muszę, bo samochód mam jeszcze przez kilka dni. Zrobię nim przynajmniej po powrocie do Warszawy jeszcze ze sto kilometrów w ramach testu, może dwie, ze dwieście, więc przynajmniej z piętnaście litrów trzeba będzie wlać. Nawet dwadzieścia, zobaczymy. Ale postanowiłem sobie coś i się tego trzymam. Jak sobie coś postanowię, to trzymam. No i jest, zobaczcie, nadal dwieście dziesięć, udało mi się moją dziadkową jazdą. sto dziewięćdziesiąt spadło nam i cały czas jest jeszcze dwieście dziesięć. Zaraz nam się zmieni na, na dwieście, ale to mamy co najmniej dziesięć kilometrów na razie ponad to, co jest nam potrzebne. Wracamy i sprawdzimy teraz wyciszenie przy prędkości około dziewięćdziesięciu na godzinę według G P S-u. Jak jest głośno w kabinie. No jak widzicie, to jest przyjemna głośność na trasę. sześćdziesiąt trzy decybele to jest bardzo przyjemna jazda, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy i pół. Tak można miło jechać, słuchać muzyki. Wszystko co powyżej stówy, no to już kończy się taka frajda. Teraz jest bardzo fajnie, cichutko. Jedziemy teraz tak jak ciężarówka. No i żonka tu włączyła jakieś tam szmoncesy z telewizji.
Iwona. Helena.
Sparowaliśmy urządzenie przez Bluetooth i słuchamy cudownej audycji na wysokim poziomie.
Małgosia.
Pustych kobietach.
Żony Hollywood.
Tak, o pustych kobietach. Idealne po targach z dziewczynami, z pustymi dziewczynami, lafirendami.
No.
Można włączyć
Oto Polki, które pokochało Hollywood.
taki szmatławiec, odmóżdżacz.
Królowa z nazwiska i z zamiłowania, miłośniczka sztuki, pod każdą postacią.
Tak lepiej się słucha, czy nie? Jak się ogląda?
Żona mężczyzny jednego na milion, czyli pana Stanleya. Jej wysokość Helena Król-Kołodziej.
Dźwięk idzie z samochodu. Żonka sobie ogląda.
Kobieta.
No, moja dziadkowa jazda dała tyle, że sto kilometrów zasięgu jest w tej chwili, a do celu mamy pięćdziesiąt cztery kilometry, czyli już jest bezpieczny zasięg według komputera pokładowego, zaraz tu się pojawi dziewięćdziesiąt, natomiast tutaj mamy pięćdziesiąt cztery. Także już bez stresu dojedziemy na miejsce. Uda się zrobić cały dystans. A od początku mamy ile? Od początku wyjazdu mamy pięćset siedemdziesiąt jeden kilometrów i trzy dziesiąte od odbioru Renault wczoraj z parku prasowego. I z taką prędkością dziewięćdziesiąt na godzinę bardzo przyjemnie się jedzie. Nic tu nie szumi ze słupków A. Nic, o no tak, w taką pogodę na światłach dziennych to no... W taką widoczność to chyba... No, ciekawe, ciekawe. Nie, on nie ma świateł dziennych, on prawdopodobnie ma włączone światła pozycyjne, bo tak to dziwnie wygląda. W trybie auto by musiał już na pewno światła mijania, tak jak nam uaktywniły. Zbliżamy się już do celu, mamy do mety dwadzieścia kilometrów, jak widzicie, ale renówka nie odmierza już zasięgu od przynajmniej dwudziestu kilometrów. Na pewno piętnaście dwadzieścia kilometrów mamy już bez informacji. Zasięg jest nieznany. Pojawił się oczywiście symbol dystrybutora, piknięcie już było przy dziewięćdziesięciu kilometrach, że jest rezerwa przy dziewięćdziesięciu kilometrach do celu, czy w zasięgu, nie, może nie do celu, w zasięgu. Jak zasięg był dziewięćdziesiąt kilometrów, to pokazała się już rezerwa, a w tej chwili jest już od dawna zasięg nieznany. Spalanie obecne w okolicach pięciu litrów przy osiemdziesięciu na G P S-ie, siedem dwa odkąd wyruszyliśmy z Warszawy sześćset cztery sześćset pięć kilometrów temu. Tak to wygląda. No i jedziemy powolutku. Myślę, że dojedziemy bez żadnego problemu. No bo mieliśmy bonus trzydzieści kilometrów zasięgu nad dystansem. Ponad trzydzieści. trzydzieści, tak co najmniej. trzydzieści trzydzieści pięć. Dojechaliśmy na miejsce. Raport końcowy sześćset dwadzieścia trzy kilometry przejechane od dawna, już nie ma aktualnego zużycia, czyli zasięgu. <laughs> Zasięgu właśnie chciałem to pokazać. No i średnie po tej trasie ekstremalnej siedem jeden w sumie, odkąd odebrałem samochód. W pierwszą stronę było, zdaje się, siedem, nie, osiem coś, osiem i pół, osiem sześć. No to już będzie można sprawdzić. No proszę. Gratulacje, doskonale wykorzystujesz siłę inercji pojazdu. pięć gwiazdek. pięć na pięć. Dojechałem obwodnicą do domu. Średnie spalanie sześć osiem z tego odcinka dzisiejszego, jaki wykręciłem, trzydzieści pięć dwa średnia, trzynaście osiem, cichutko mi.
Patrz te gwiaździ.
I zmiana biegów pięć gwiazdek, jak widzicie, przewidywanie pięć gwiazdek. Także jest nieźle. Zdejmij bagażnik i Forda powie, że <laughs> już wiecie, że ci pali. Dobra, finiszujemy.
Brawo. Zdjęcie.
Jesteśmy w siedzibie Renault. Koniec testu wygląda następująco. Zrobiłem tym samochodem w kilka dni siedemset trzydzieści pięć kilometrów. Ostatnio zresetowałem, to jest moja jazda po Warszawie, średnia prędkość trzydzieści dziewięć przecinek dwa, obwodnica od resetu osiemdziesiąt dziewięć przecinek sześć, zasięg już nie pokazuje zasięgu, średnie zużycie siedem litrów. Tutaj macie mój wynik, obwodnica Warszawy, Warszawa. Tak wygląda jechanie, bardzo, bardzo, bardzo delikatne. Naprawdę bardzo delikatne. Dostaję cztery i pół gwiazdki zmiana biegów, cztery i pół gwiazdki przewidywanie, przyspieszenie tylko dwie, nie wiem dlaczego, a jeździłem bardzo, bardzo delikatnie. Niby zaleca ten asystent tutaj ekojazdy, żeby zmieniać biegi bardzo delikatnie, ale jak się to robi, to widzicie, dostaje się, czy po prostu dodawać gazu bardzo pomalutku i nie dostaje się najlepszego wyniku. No ale nic, poza mega dużą ilością obrotów kołem kierownicy, które trzeba wykonać, poza troszkę tutaj elementem tym plastikowym, kiedy noga mi się obija w dłuższej trasie i tutaj nie za szerokim tym miejscem dla kierowcy i dziewiętnastocalowymi felgami, które nie są najlepsze na wszelkie studzienki głębokiej nierówności w tym aucie, no to naprawdę samochodzik się broni, jest dobry. Jako miejskie toczydło spełnia bezproblemowo swoje zadanie i uważam, że ktoś, kto wybierze ten samochód, nie będzie zawiedziony. Tak myślę. Chciałem jakoś podsumować to autko i muszę Wam powiedzieć, że od strony wyciszenia silnika, bo jest to benzynka jeden dwa sto trzydzieści koni, od strony wibracji jestem bardzo zadowolony z tego samochodu. Po zrobieniu siedemset kilometrów w kilka dni. Jedynym problemem jest to, że po, żeby osiągać tutaj bardzo dobre wyniki, no trzeba strasznie się namachać skrzynią biegów manualną. Ja po Warszawie bez korków, obwodnica i, i, i trochę miasta ze światłami, ale raczej korków brak. Osiągam wynik poniżej siedmiu litrów, ale jest to okupione tym, że jeżdżę na ćwierć gwizdka, nawet nie na pół gwizdka, tylko jeżdżę naprawdę mega super delikatnie i jest to do zrobienia. sześć osiem, sześć dziewięć można takie spalanie mieć po Warszawie, bez, oczywiście bez dużych korków. Tylko że cały czas mówię, obroty nisko utrzymywane i to jest zabawa lewarkiem bez przerwy, więc dla tak zwanych maniaków ekojazdy jest to silnik całkiem niezły do miasta, ale w trasie no to, jest, to są bolączki tej konstrukcji, czyli duża powierzchnia czołowa, mm, słaby silnik i jeżeli jedziemy naprawdę szybko, no to niestety on wciąga, wciąga sporo przy stu trzydziestu, stu czterdziestu, odechciewa się, jak się patrzy na średnie spalanie, na chwilowe spalanie, odechciewa się cisnąć, bo o ile nawet huk jeszcze nie jest tragiczny przy tych stu trzydziestu, chociaż też już ze słupków, a dochodzi do nas hałas, to zobaczycie w czasie jazd, w czasie jazdy, dużego testu, no to właśnie to spalanie przy tej kosiarce jeden dwa turbo nie jest fajne. Ale summa summarum, samochód mi się naprawdę podoba, jest pakowny, jest praktyczny, łatwo się nim, dosyć łatwo się nim wszędzie wjeżdża, manewruje, dobra widoczność. Ogólnie jeśli ktoś jest zainteresowany autem w tym segmencie, polecam i przede wszystkim polecam obejrzeć testy tam gdzieś w karcie. Będą z tym modelem obszerną recenzję, tylko że z silnikiem diesla, też z manualną skrzynią. Dzięki za test, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.